Na terenie gminy Obraza.
No i ta siedemdziesiątka czwórka, ona ma tą drugą część, to całkiem droga w tym kierunku?
Tak.
W czym? W jakim kierunku to jest? Do Niska właśnie, tak?
Tak, to jest Niska. Natomiast ta droga obrazowa to ona się tak kieruje właśnie w odległości od tej fortecy.
I to zrobić coś analogicznego jak na S dziewiętnaście, jakby budować nową, szybszą drogę, w tym, mniej więcej w tym samym miejscu.
Tak. Nową, szybszą drogę, tak. To jest odległość około osiemset metrów. To pewnie sobie dał jak to jeden wariant około kilometra, ale na przykład jest tutaj zrobione. Jeszcze tam to można dalej przebudować tak, tak? I ona po prostu nie. W tych wariantach są domy. Wiesz, ona idzie przez domy normalnie. I, i na przykład no, mój znajomy, e, który tam mieszka gdzieś w Górawica, no to tak, zakupiony jest, zakupił je również tam styropianem albo coś takiego. To stoi. Leży w, w garażach pochowane, no bo, no bo to, no, to co on powiedział, że to ma być mniej więcej koniec pierwszego, początek drugiego kwartału, już a decyzja, czy to wyprowadzi, czy decyzja, czy to wyprowadzać, to będzie wyznaczona jedna z trzech tras, a tam są trzy warianty przez tę miejscowość.
Pytanie, jak długo to potrwa? Plan
No tam jest, wiesz co, tam jest, no tam jest ciężka sytuacja, ponieważ tam jest tak, dom to jest dom, ale to są cholerne inwestycje w infrastruktury, tam ogromne pieniądze idą w budowę tych zabytków, e, poustawiane takie płyty kamienne, to jest, wiesz, to, to taka z protestem, to nie, nie, nie te same, takie, żeby się każdy poszedł zobaczyć, bo to jak maliny, tak?
No się pan w tej sytuacji, jak nie było zbiórki bez sensu.
Mi się kojarzy z malinami, jak są takie, wiesz, smyki, takie...
To wiemy, tak.
Nie, one to się ciągną w górę, wiesz co, w tej chwili to są takie maszyny i to jest zryw na takich platformach. E, jedzie maszyna i z jednej strony z drugiej strony stoją ludzie i oni odrywają po trzy osoby e, na różnych wysokościach. To już są takie profesjonalne urządzenia. Myśmy jak do tego robili w Caritasie czasami, no to jest ogromne. To są koszty, ale to też jest kwestia odradzalności zakupy takich maszyn. Wyobrażam sobie to, tak, z tymi, nie wiem, wiaderkami czy czymś normalnie. Prawda, zacząłem monitorem, ale bardziej tak to jest coś najgorszego. Wolałbym to raz. Umawiam się na przykład z proboszczem na dwa razy, zawsze na a to były Że, że on mówi, że ze mną spotka, jak tam sobie powiedział, to nie jest przełożenie.
Albo, albo on to sam wymyślił. Tak?
Nie, on to sam wymyślił.
Że, ale że sam ksiądz to wymyślił.
Nie, nie, ksiądz nie wymyślił, to już jest kolejne zakładanie.
Bo ja kiedyś miałam taką akcję na Ukrainie, że nie, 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 wszystko zrobi arcybiskup.
Nie, tutaj już tak, jak
I w końcu pyta się arcybiskupa, mówi tak, to wie, że jak ja ustalę i a on mówi tak, to jest sport, on rzucił.
No właśnie.
Ja mówię, no ale to skąd on to wziął? Ja mówię, no po prostu zaczął gadać, bo się boją, że coś źle powiedzą, no to, no to kto, kto zapyta arcybiskupa?
Tak było. Jeden
<laughs> Mówi, pani się nie pierwsza zapytała.
to się zaczęło i jeden prezydent znalazł się na dywaniku i proboszcza na wikariuszem nie poszedł.
Tak.
No i się skończyło. Tak.
Niech się pierwsza pyta, nie ma żadnej, żadnego zagrożenia. Ksiądz wszystko pomówi, on jest pełnoprawny.
Potem się pytają, no i jak? Zdegradowali się. Świetnie, ale przy ciasie. Przecież proboszcza to jeszcze woda tego głównego niż wikary, a potem nie, jeszcze biskupa teraz. <laughs> Sam stracił.
Mamy w naszej redakcji księdza, który już ma lat, no tak parę. Nie wiem ile ma lat, ale tak no,
Aha.
to jest właśnie ze ślizga. Miał kiedyś taki numer, że to jakieś już dziesięć lat temu.
To był gdzieś tam tak.
Nie, już był dał nominację, on powiedział, że on nie przyjmuje. <laughs> Wtedy było wiadomo małopolskie, dobra parafia, to dobre miasteczko, nie?
Tak, miasteczko.
On powiedział, no nie, jak? On mówi tak, a po co to? Kłopot, ludzie, bez sensu, buchalteria. I on taki jest takim wolnym strzelcem, mieszka sobie w domu księży emerytów, tam siostry mu je dają jeść,
Serdecznie.
A.
biorą. I on sobie tak żyje. W szkole, w szkole ma etacik, na uczelni ma etacik.
No tak, jeżeli ma gdzie pracować, to to nie ma się co dziwić.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji wiceministra infrastruktury, pana Rafała Webera, dotyczącej nowego rządowego programu budowy dróg krajowych do dwa tysiące trzydziestego roku.
Dobry Państwu.
Panie ministrze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w dniu wczorajszym została zakomunikowana bardzo ważna i bardzo dobra informacja z punktu widzenia rozwoju sieci dróg szybkiego ruchu w naszym kraju. Otóż inicjatywą rządu Prawa i Sprawiedliwości jest rządowy program budowy dróg krajowych, który ma sprawić, że Polska docelowo po dwa tysiące trzydziestym roku będzie objęta ponad ośmioma tysiącami dróg szybkiego ruchu. Na rządowy program budowy dróg krajowych zostały zabezpieczone środki finansowe. To aż dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych. To pokazuje skalę inwestycji, które w ciągu najbliższych dziesięciu lat chcemy przeprowadzić. Wskazaliśmy jako Ministerstwo Infrastruktury szereg dróg, które w ramach tego programu chcemy zrealizować.
Oczywiście skupiamy się na drogach szybkiego ruchu, na drogach klasy S. Chcemy zakończyć A dwa, chcemy zakończyć A jeden, ale także chcemy poszerzyć A cztery od Tarnowa przez Kraków, Górny Śląsk, Opole, Wrocław aż do Krzyżowej. Chcemy również poszerzyć do trzech, a miejscami czterech pasów autostradę A dwa między Łodzią a Warszawą. Ale w rządowym programie budowy dróg krajowych są również inwestycje bardzo istotne z punktu widzenia Podkarpacia. W ramach tego programu zabezpieczyliśmy środki finansowe na budowę drogi ekspresowej S siedemdziesiąt cztery, oczywiście na całej długości między Niskiem a węzłem z S dwanaście pod Sulejowem. No ale ten najbardziej nas interesujący odcinek, czyli Nisko-Opatów, oczywiście też znalazł swój wyraz w zapewnieniu finansowania. Prawie trzy i pół miliarda złotych. Na tyle szacujemy wykonanie tego ponad siedemdziesięciokilometrowego odcinka drogi ekspresowej S siedemdziesiąt cztery i takie środki w ramach rządowego programu budowy dróg krajowych zostały na ten cel przypisane. O tym, jak ekspresowa siedemdziesiątka czwórka jest ważna dla regionu, mówią przede wszystkim samorządowcy, bo to oni od wielu lat postulują o to, aby ta inwestycja została zrealizowana. Samorządowcy ze Stalowej Woli, Tarnobrzega, Sandomierza dostrzegają w niej nie tylko otwarcie komunikacyjne i transportowe naszego regionu, ale liczą, że ta droga wzmocni potencjał gospodarczy, że przyczyni się do tego, że inwestowanie w naszym regionie będzie jeszcze bardziej atrakcyjne niż w tej chwili. I z takimi nadziejami również e, takie nadzieje wyrażają właśnie przedstawiciele w zasadzie czwórmiasta, bo do, do, tych, do tych trzech, o których wymieniłem, trzeba dodać jeszcze Nisko, bo to przecież terytorialnie w Nisku, na terenie granic administracyjnych gminy i miasta Niska, siedemdziesiątka czwórka będzie łączyć się z Via Carpatią. I cieszę się bardzo z tego, że te postulaty, te głosy samorządów zostały przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego dostrzeżone. I oprócz tego, że w tej chwili prowadzimy prace przygotowawcze nad wyznaczeniem odpowiedniego wariantu siedemdziesiątki czwórki, o tych pracach przygotowawczych powie więcej pan dyrektor Bogdan Tarnawski, ale przypisaliśmy już na realizację tego celu konkretne środki finansowe. I to jest bardzo istotne, że już w tej chwili chcemy pokazać, że nasze intencje mają wymiar bardzo konkretny i praktyczny. Bo są tacy, którzy mogą powiedzieć, no tak, prowadzą prace przygotowawcze, ale jeżeli przyjdzie do realizacji, no to nie mają środków finansowych.
My mówimy nie. Mamy środki finansowe, już w tej chwili przypisujemy je do poszczególnych inwestycji drogowych i wtedy, kiedy trzeba będzie, te środki zostaną uruchomione, przetargi wykonawcze zostaną zrealizowane. Także rządowy program budowy dróg krajowych, który wczoraj został ogłoszony, jest takim elementem, kolejnym elementem wiarygodności rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego, wiarygod-, wiarygodności również Ministerstwa Infrastruktury, które od sześciu lat koncentruje się na tym, aby usprawniać system komunikacyjny naszego kraju i również naszego województwa. Jest tutaj ze mną obecnie radny miasta Tarnobrzega Kamil Kalinka, nie tak dawno jeszcze pełniący obowiązki prezydenta Tarnobrzega. Spotykaliśmy się właśnie wtedy, rozmawiając o potrzebie i o znaczeniu siedemdziesiątki czwórki. Pan radny wskazywał na to, że rozrastająca się strefa ekonomiczna tutaj w Tarnobrzegu mogłaby lepiej prosperować, mogłaby lepiej funkcjonować, gdyby był właśnie dojazd z niej bezpośredni do drogi szybkiego ruchu. I wskazanie tej inwestycji z zabezpieczeniem środków finansowych pokazuje, że chcemy tego typu miejsca rozwijać, chcemy tego typu miejsca jak strefy ekonomiczne uzbrajać i pokazywać, że w nich naprawdę warto inwestować, bo państwo polskie zapewni do tego rodzaju, tego typu miejsc sprawny, bezpieczny i wygodny dojazd. Także dzisiaj jest tutaj z nami pan radny, jest Kamil Kalinka. Myślę, że potwierdzi te nasze rozmowy, potwierdzi te swoje słowa, które i wtedy, i teraz wypowiadał, bardzo mocno angażując się w to, aby S siedemdziesiąt cztery została dostrzeżona z pozycji Warszawy i aby te elementy rozwojowe samego Tarnobrzega zostały uruchomione. Jest też pan dyrektor Bogdan Tarnawski jako dyrektor Podkarpackiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Opowie o zaawansowaniu tego projektu, opowie o miejscu, w którym jesteśmy i co w ciągu najbliższych miesięcy będziemy wykonywać. Natomiast też potwierdzi to, co powiem za chwileczkę, że jesteśmy bardzo bliscy tego, aby ogłosić przetarg na dobudowę drugiej jezdni na S dziewiętnaście. I to kolejna inwestycja, która została zabudżetowana w ramach rządowego programu budowy dróg krajowych. W tej chwili S dziewiętnaście między Sokołowem Małopolskim a, a Stobierną, a Jasionką funkcjonuje w sposób ograniczony. Tam mamy do czynienia z parametrami drogi o charakterze dwa plus jeden, czyli takiej niepełnej drogi ekspresowej. O tą decyzję podjęli nasi poprzednicy. To bardzo zła decyzja, to decyzja, która niesie z sobą bardzo negatywne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, konsekwencje. Na tym odcinku dochodzi do wielu wypadków, też niestety tych wypadków śmiertelnych.
I my chcemy tą błędną, tą złą decyzję skorygować. Przypisaliśmy środki finansowe prawie pół miliarda złotych na to, aby dobudować drugi pas na tym piętnastokilometrowym odcinku S dziewiętnaście, po to, aby całość tej strategicznej drogi Polski Wschodniej była budowana w standardzie dwa plus dwa. Wiele na to wskazuje, że jeszcze w tym roku będziemy w stanie ogłosić przetarg na zaprojektowanie i zbudowanie drugiej jezdni tego odcinka S dziewiętnaście. Do tego właśnie posłużą środki finansowe, które zostały zabezpieczone w ramach rządowego programu budowy dróg krajowych. Także podsumowując, proces inwestycyjny, jeżeli chodzi o poprawę jakości komunikacyjnej, ma się jak najlepiej. W tej chwili realizujemy zadania o łącznej długości blisko tysiąca pięciuset kilometrów. Są to zadania rozproszone w całym kraju. U nas oczywiście to Via Carpatia. Też w tym roku będą oddawane do użytkowania kolejne odcinki między Rzeszowem a Lublinem, ale już myślimy o kolejnej perspektywie, już myślimy o kolejnej pięciolatce, o tym, co będziemy chcieli robić między dwa tysiące dwudziestym piątym a dwa tysiące trzydziestym roku. Szykujemy się do tego od strony finansowej, zabezpieczając środki finansowe. Jeszcze raz powtarzam, rządowy program budowy dróg krajowych, który w ramach Polskiego Ładu został stworzony, to dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych, a w tej perspektywie naszego województwa to zabezpieczenie środków finansowych na S siedemdziesiąt cztery, trzy i, i czterysta, trzy miliardy czterysta milionów złotych, a także prawie pół miliarda złotych na poszerzenie S dziewiętnaście między Sokołowem Małopolskim a Stobierną. To ten wymierny, taki realny, dosyć konkretny krok w tym, aby komunikacja naszego regionu stale była poprawiana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. Proszę o zabranie głosu radnego Rady Miejskiej Tarnobrzega, pana Kamila Kalinkę.
Panie ministrze, panie dyrektorze, szanowni państwo. No, piękny dzień dzisiaj dla Tarnobrzega i oczywiście nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o tej pięknej pogodzie, która nas dzisiaj tutaj spotyka, ale mówię o tych wspaniałych wieściach, które napłynęły wczoraj i dzisiaj pan minister z panem dyrektorem nam je tutaj przekazują. Szanowni państwo, jako samorządowiec, mieszkaniec Tarnobrzega, pamiętam już od wielu lat, o, jak trwały dyskusje na temat drogi S siedemdziesiąt cztery. Tylko właśnie to, co pan minister zaznaczył. Zazwyczaj bywały to dyskusje, pomysły, plany, które pozostawały, pozostawały tylko w sferze koncepcji. Od jakiegoś czasu te koncepcje zaczęły się powoli realizować. Dzisiaj mamy wspaniałą wiadomość, że na tę koncepcję zostało zrobione coś, co jest najważniejsze, czyli krótko mówiąc zabezpieczenie finansowe. trzy i pół miliarda złotych jest to kolosalna kwota, więc ogromny szacunek, że te środki znalazły się, bo z punktu widzenia naszego miasta, ja nie ośmielę się powiedzieć, że to jest takie otwarcie okna na świat dla Tarnobrzega, bo sami Państwo wiemy wszyscy, jak Autostrada A cztery wpłynęła na rozwój naszej stolicy, tutaj Podkarpacia Rzeszowa. I też liczymy na to, bo jako samorządowiec wiem doskonale, że wszelkie inwestycje, które mają płynąć w dany teren, rozbijają się przede wszystkim o infrastrukturę. Wiem, bo wielokrotnie rozmawiałem z przedsiębiorcami, czego oni oczekują, jeżeli chodzi o dane miejsce, lokalizację swoich przyszłych inwestycji. Jednych z kluczowych rzeczy to jest oczywiście infrastruktura. Droga S siedemdziesiąt cztery, tak jak wspomniałem, to jest dla nas szansa ogromna. W związku z tym, że jest świetnie w planach skomunikowana z drogą S dziewiętnaście, też w kierunku właśnie centralnej Polski, czyli w przyszłości w stronę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Panie ministrze, ja się bardzo cieszę, ponieważ pamiętam lata wstecz, już nawet nie chcę sobie przypomnieć, ile lat temu zaczęliśmy pierwsze rozmowy, można powiedzieć, i, i starania, zabiegi o to, że, żeby ta droga po prostu powstała i żeby Tarnobrzeg miał możliwość właśnie y, takiej wspaniałej komunikacji. I za to bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu ministrowi, panu dyrektorowi i oczywiście ogromne podziękowania należą się rządowi Prawa i Sprawiedliwości z panem Mateuszem Morawieckim na czele, bo można różnie sytuacje oceniać, ale każdy, kto mieszka w Tarnobrzegu, nie jest w stanie, szanowni państwo, powiedzieć i nie widzieć tych potężnych środków, które przez ostatnie lata tutaj płyną na Podkarpacie, okolice Tarnobrzega. Nie chcę wspomnieć, że nie tylko środki rządowe, których jest bardzo dużo, programy rządowe, które można powiedzieć są niespotykane jak do tej pory w historii. Nigdy ja nie pamiętam, żeby kiedykolwiek ze środków rządowych takie miasto jak Tarnobrzeg mogło starać się w ciągu jednego roku o, o trzy projekty, gdzie w każdym projekcie można się starać o dofinansowanie aż do trzech dróg. Nie było nigdy takiej sytuacji, a to są już kolejne lata, kiedy kolejne nabory są organizowane, szykowane i kiedy możemy szukać środków właśnie, bo jako Tarnobrzeg miasto, miasto, które znajduje się w bardzo trudnej sytuacji, bo sytuacja finansowa miasta nie jest łatwa i naprawdę bez wsparcia rządowego w wielu sytuacjach wiele dróg, żłobek miejski, który też był niezwykle potrzebny, nie dałoby się zrealizować. To były marzenia. Dzisiaj te marzenia nasze się realizują i jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. Miejmy nadzieję, że żadnych przeszkód nie będzie i że w niedługim czasie te koncepcje, które są tutaj szykowane, aczkolwiek zawsze, szanowni państwo, najważniejsze są środki. trzy i pół miliarda złotych to jest, jest niewyobrażalna kwota i ona tutaj zostanie przeznaczona w nasze okolice, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. I jeszcze, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję, panie radny. Proszę o zabranie głosu Bogdana Tarnawskiego, dyrektora Rzeszowskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Panie ministrze, panie